Moi Państwo, miałem rozważyć kilka tak zwanych case'ów, takich case'ików, czyli przykładów moralnych, dylematy opieki hospicyjnej właśnie w ramach życia na pełnej petardzie. Najpierw coś bardzo prostego. Wyobraźmy sobie, że do naszego hospicjum trafia nasz brat Menel. Z ogromnym szacunkiem pochylamy się nad naszym bratem Menelem, który w sposób obiektywny miał naprawdę podłe życie, prowadził podłe życie. Tak jak mówiłem w kazaniu, on się bał, często ci nasi bracia boją się, że będą obciążeni kosztami leczenia, dlatego nie zgłaszają się wcześniej do lekarza i dopiero koledzy ich wyciągają z altanek i wtedy, kiedy wypadają z ciągu alkoholowego, są diagnozowani i pierwsza diagnoza jest już diagnozą paliatywną. Czyli trafiają pod naszą opiekę, my doprowadzamy ich trochę do porządku, wkładamy ich w czystą piżamę z second handu, w czystą pościel, odkarmiamy ich. W dużym skrócie możemy powiedzieć, że w sposób istotny zwracamy im godność. Ja próbowałem na ten temat pisać habilitację, ale coś mi do głowy strzeliło. I przerwało mi to tą moją habilitację. Otóż moim zadaniem, które sobie założyłem w tej habilitacji, było śledzenie wpływu, korelacji pomiędzy obiektywnym poczuciem jakości życia, które, jak powiedziałem, jest mierzalne w tej quality of life, ta jakość życia, która jest naprawdę mierzalna. Jeżeli chodzi o ból, jeżeli chodzi o wymioty, jeżeli chodzi o wszystkie mierzalne inne rzeczy, a także w stosunku do subiektywnego odczuwania poczucia godności, no bo to jest subiektywne jednak. I otóż zaobserwowałem w tych badaniach, że jak kogoś bardzo boli i jest kompletnie, że tak powiem, po kaszubsku łecy, czyli od siebie, czyli boli go, wymiotuje, jest mu duszno, no to obiektywną godność swojego życia ocenia na zero. My likwidujemy te złe objawy, zaczyna go mniej boleć. Odczuwa coraz bardziej, poprawia się jakość jego życia. W związku z poprawą jakości jego życia godność też wzrasta, ale do pewnego momentu. Bo w pewnym momencie ten człowiek, który prowadził życie podłe obiektywnie, zaczyna odczuwać innego rodzaju dyskomforty, bo na przykład odzyskał godność, Ale przypomina mu się, że gdzieś mu się małżeństwo nie udało i zostawił gdzieś dzieci. I prosi mnie, żebym ja dzwonił do tych jego dzieci i poinformował ich, że on się znalazł w hospicjum. Ja dzwonię do tych dzieci, jeżeli mi się uda je odszukać. A oni mówią, a my nie chcemy mieć z nim nic wspólnego, bo on nas katował, gwałcił, był naprawdę podłym człowiekiem. I pytanie moralne, które ja sobie często stawiam, czy ja mam prawo temu człowiekowi to powiedzieć? Nie jestem na tyle hardkorowcem, żeby przyjść do kogoś, kto umiera i mu powiedzieć, byłeś gnojem, chociaż obiektywnie gnojem był. A kiedy się mnie dopytują, czy ksiądz dzwonił, ja robię unik i mówię, wie pan co, pana syn dokładnie wie, gdzie pan jest i w każdej chwili może do pana zadzwonić i może pana odwiedzić. Bo z drugiej strony, moi państwo, ja też nie mam prawa na poziomie psychologii kompletnie, ale jeszcze jedna lampa w pysk? Nie. Ale kompletnie ich odbarczyć od poczucia winy. Bo to też by było zabieranie ich wolności. Bo to, że ktoś całe życie był podły i że zachorował na raka, to just like that nie czyni go kochanym tatusiem, do którego się trzeba przytulić. Czyli, że nosimy tą odpowiedzialność moralną za nasze czyny bez względu na to, czy jesteśmy zdrowi, czy chorzy. Nie wiem, czy to dobrze zabrzmiało w kazaniu, ale nie wiem, czy to świetnie zabrzmiało w kazaniu. Ten Pan mnie nie lubi. Nie wiem, czy to świetnie zabrzmiało w kazaniu, ale no i się wybiłem z rytmu. Ta odpowiedzialność jest niepodważalna. Czyli nigdy i nic nie zniesie z nas odpowiedzialności moralnej. Jeżeli mamy, nie chcę powiedzieć czelność, ale to jest jakaś forma czelności, nie zgadzać się z nauką Kościoła, czyli pozwolić sobie, tak jak ja, być oślepionym tym światem, chociaż ono jest mega jasne, a mimo wszystko wybierać błędnie, to musimy ponieść tego konsekwencje. A propos światła, to miałem też Państwu powiedzieć, jak wyobrażam sobie wieczność. Otóż wieczność wyobrażam sobie bardzo dynamicznie. Co to oznacza? Musimy uciekać od każdego prymitywizowania. Czyli wyobrażam sobie, że stajemy tam, po tamtej stronie.
Jako czysta jaźń. No, chrześcijanie mówią dusza, tak. Jako czysta osoba, bez ciała. Dalej pozostajemy osobą, także po śmierci, chociaż nie posiadamy ciała. Teologia o tym bardzo mało mówi, ale na pewno będziemy samoświadomi siebie, czyli będziemy wiedzieli, że my to my i będziemy mogli podejmować akty wolnej woli i wchodzić w jakieś interakcje z innymi ludźmi, czy z innymi duszami. Podobno nie będzie tam potrzebna mowa, tylko będziemy jakoś przesyłać sobie myśli. Próbuję sobie to wyobrazić trochę może jak w Bluetoothie. Nie wiem, zobaczymy. Ale to jest dramatycznie ciekawe. Wiecie, jak mnie wieczność kręci? Oczywiście jestem w stanie założyć, że to jest tylko nasz ludzki antropocentryzm, że tak naprawdę... A może poprowokuję Państwa? A co by się stało, gdyby Boga nie było? Musimy poddać swoją wiarę wątpliwościom po to, żeby ona była silniejsza. Nie jest dla mnie żadnym problemem wyobrazić sobie, że jesteśmy po prostu najinteligentniejszą formą istnienia białka. Psujemy się jak każda maszyna, jak każde białko i finał. Tylko powstaje bardzo ważne pytanie etyczne. Czy to, że jesteśmy teoretycznie tylko białkiem, pozwala nam żyć byle jak? Czy to jest wystarczające przesłanie do tego, żeby zachować się wobec siebie jak bydlaki? Przepraszam za takie słowa. Dlatego, moi państwo, aha, muszę skończyć, bo jestem mistrzem dygresji. Jak sobie wyobrażam tą wieczność, że stajemy tam, w pełnym świetle, nomen omen. Nasze sumienie jest prześwietlone Bogiem, żeby nie wyszedł na buddystę, który jest światłem osobowym, czyli wchodzącym w relację, światłem dobra, piękna i prawdy, czyli trzy transcendentalia, verum, bonum, pulchrum. I to nie tyle Bóg o nas wydaje sąd, jakiś dramatyczny stolik z zielonym suknem i waga, dobre, złe uczynki, tylko my sami na poziomie wniosku naszego sumienia, ponieważ już nie potrafimy kłamać, już nie ma tej lasagne przekładanej. Już jesteśmy czyści od tych zwojów makaronu, które zalegają w naszym sumieniu. My sami widzimy, czy do Boga przez nasze życie pasujemy i żeby nie być wyznawcą opcji fundamentalnej, czyli czy te wybory fundamentalne były zgodne z Jego wolą i te wybory cząstkowe też. I wtedy to Boże światło nas ku sobie pociąga i to jest coś fenomenalnego, to jest coś niezwykłego, to jest coś dynamicznego i nasze szczęście wzrasta w dynamicznej fazie. Wydaje nam się, że jesteśmy na 100% szczęśliwi.
A to tylko 2. Potem jesteśmy, wydaje nam się, że to jest pełnia szczęścia. A potem na 2, na 4, na 8, na 16, na 32, na 64 i tak w nieskończoność. I czyściec polega na tęsknocie, że jestem jeszcze tutaj, a mógłbym już być dawno tam, z Nim zjednoczony. I to jest ten ogień, można tęsknić i się spalać. Tęsknić za bliskością z Nim. I wtedy przeżywać wszystkie te swoje potknięcia, utrapienia, odpokutowywać za nie. Albo, tylko że też o tym pamiętajmy, że istnieje opcja B, o której niektórzy zapominają. Że w pełnej wolności stajemy przed Bogiem i widzimy, że jesteśmy samą ciemnością. Że nasze wybory w ciągu całego życia były tak ciemne i tak czarne, że nie tyle Bóg nas potępia, ile sami się chcemy schować przed tą jasnością, bo ta dysproporcja między jasnością a naszą ciemnością nas razi. I sami uciekamy w nicość, w ciemność, w nienawiść do siebie, do światła. I znowu niestety dynamicznie na 2, na 4, na 8, na 16, aż strach liczyć dalej. Jak w tej słynnej balladzie. Samotność to taka wielka trwoga, przeraża mnie. Wiesz, mamo, wyobraziłem sobie, że nie ma Boga, nieba nie. Samotność zimna, paskudna, okropna, dojmująca. Ja bym chciał Państwa zachwycić wiecznością i przerazić potępieniem. Bo to nie jest, no, to tylko Anglikanie sobie przegłosowali, że nie ma piekła. Wiecie Państwo, w kościele anglikańskim szefową jest królowa, a wszystkie zmiany może nie w statucie, tylko w doktrynie musi zatwierdzić parlament. A ponieważ pojęcie piekła jest dość niewygodną sprawą, ludzie chętnie chcieliby o nim nie myśleć, zatem parlament brytyjski demokratycznie przegłosował, że nie ma piekła. Ale wymyślił w tym miejscu coś innego, że ci, którzy ewentualnie nie zasłużą na zbawienie, ich dusze ulegają anihilacji, czyli przestają istnieć. Absolutnie się z tym nie zgadzamy, bo to by nam odbierało wolność woli i to by nam odbierało godność. Jeżeli nasze czyny, czy nasze życie nie decyduje o tym, czy stan łaski, czy stan grzechu nie decyduje o naszej przyszłości w wieczności, no to po co się starać? To, że możemy się zbawić i to, że możemy się potępić, jest najwyższą formą naszej wolności. O tym powiedziałem. Teraz chcę trochę powiedzieć o życiu na pełnej petardzie i jak to rozumiem.
Otóż jeszcze długo przed chorobą, jak miałem jakieś kłopoty, trudno powiedzieć, już nie pamiętam jakie, jakiś taki byłem skwaszony, no coś mi się działo i wychodziłem do ołtarza, ubrany, i szedłem do mszy świętej, ja lubię te staromodne określenia. Szedłem sprawować Najświętszą ofiarę, a nie przewodniczyć mszy świętej. No przewodniczyć to można rany boskie, no zebraniu partyjnemu. Ja szedłem sprawować Najświętszą ofiarę. I taki byłem wkurzony na siebie, na świat. Całuję ołtarz. A wiecie Państwo, tutaj ołtarz jest symbolem Chrystusa. Czyli na początku są trzy gesty oblubieńcze. Jak się kogoś kocha, to trzeba stanąć i go zauważyć. Potem jak się kogoś kocha, to trzeba go dotknąć. Dlatego kapłani wyświęceni kładą obie ręce, powinni położyć obie ręce na ołtarzu. Diakoni, zwróćcie uwagę, porządni diakoni, którzy znają się na liturgii, nie kładą rąk, bo są jeszcze za wcześnie. A najbardziej oblubieńczym gestem jest ucałowanie ołtarza. No to taki niemal seksualny, intymny gest. Całuję samego Chrystusa. Ja wtedy pamiętam taką swoją refleksję. Johnny, ty masz czelność zbliżać się do Najświętszej Ofiary i nie cierpieć? Czelność i nie współofiarować siebie? Zobaczcie, kiedy podnosimy tą patenę w tym, co się przed soborem nazywało ofiarowaniem, a teraz nam to zmienili na przygotowanie darów, to taki starożytny moment, kiedy podnosimy patenę do góry, tak jak kapłani Starego Testamentu wszystkie ofiary podnosili do góry i ofiarowali bóstwom, nawet jeszcze grubo, grubo przed Bogiem Jahwe, to na tej patenie też ofiarujemy siebie. I mówi się, że kapłan jednocześnie jest Chrystusem i żertwą, czyli też jest tym, którym składa ofiarę, ale także siebie w niej spala. I ja sobie pomyślałem, Johnny, ty narzekasz na takie bzdury? Masz ochotę nie cierpieć? I powiedziałem sobie, ja nie chcę być pluszowym księdzem. Nie chcę być misiem przytulakiem, nie chcę być pocieszaczem. Ja chcę być księdzem hardkorowcem, który od siebie i od innych wymaga. Chcę być prawdziwym katolikiem i prawdziwym chrześcijaninem. Dlatego bardzo was proszę, nie bądźcie plastikowymi albo pluszowymi katolikami. To, co Kościół Święty, Matka Nasza do wierzenia podaje, za prawdziwe przyjmujmy, co wcale nie zwalnia nas z krytycznego sądu, czy z możliwości szukania, doszukiwania się odpowiedzi, czytania, doczytywania, myślenia. Ale żyjcie, jeżeli was mogę prosić, nie chcę, żeby to tak było, żyjcie na maksa. Tak.
Albo się żyje, albo się nie żyje. Dość oczywiste wnioski. I wtedy właśnie postanowiłem sobie, że nie chcę być księdzem pluszowym i rzadko o tym mówię. Ja zawsze chciałem być zakonnikiem. Chciałem być mistykiem. Bardzo się cieszę, że jestem księdzem diecezjalnym, bo wszystko można o mnie powiedzieć, ale nie to. Jestem siedliskiem grzechów głównych. Siedliskiem. Zapewniam Państwa. Z wyjątkiem jednego, chciwości. Ja na szczęście pochodzę z dość dobrze sytuowanej rodziny i kwestia pieniędzy u nas nigdy nie była problemem. I moje bycie księdzem to żaden awans społeczny, jak to Państwu, nie wiem czy na tej mszy wspominałem, to była kompletna porażka dla moich rodziców. I moja mama, która chciała, żebym był lekarzem, prawnikiem, sędzią, kimkolwiek, mówiła: Boże, bo my mamy takie bardzo francuskie, liberalne podejście do Kościoła. Oni byli bardzo zawsze, myśmy bardzo dużo w domu dyskutowali o religii, ale byli bardzo zdrowo antyklerykalni. Bo niestety we Francji księdza traktuje się jako takiego monsieur curé, czyli taki pan proboszcz, taki trochę wiejski głupek. I to było podobne myślenie. Moja mama mówiła: Boże, mój syn całe życie żebrakiem. Ja mówiłem, to prawda, mamo, ale ekskluzywnym, bo nie w kościele, a przed. No i się sprawdziło. Ale mówię to tylko po to, że chciałem być gdzieś bardzo dramatycznie zjednoczony z Panem Bogiem. Tak się czuję przy ołtarzu. Msza święta, którą mam przywilej codziennie sprawować, byle nie w koncelebrze, bo to jest dramatyczne, to na zupełnie inne rozważanie. To jest najpiękniejszy moment w moim dniu. A w ogóle bycie księdzem, bo nie chcę tych górnolotnych słów, kapłaństwo. W tym szczególnym czasie, nie będę mówił jak list episkopatu, w tym szczególnym czasie chciałbym się pochylić nad tajemnicą kapłaństwa, by jeszcze bardziej Państwa ubogacić. Więc bycie księdzem to jest coś najpiękniejszego, co mi się mogło przydarzyć w życiu. I to mówię z serduchem na dłoni. I nie wiem, kurczę blade, nie wiem, jak przekonać młodych współczesnych ludzi, że można być księdzem w Kościele katolickim, można być wolnym, można odważnie głosić czasem kontrowersyjne poglądy, ale jeżeli się jest wiernym sobie, Kościołowi i sumieniu, temu Kościołowi przez duże K, niekoniecznie tej instytucji, która jak każda instytucja jest korporacyjna i ma swoje korporacyjne tryby. Już nie będę mówił o tej naszej korporacji.
Bo mnie z roboty wywalą. W każdym razie, że jak przekonać młodych ludzi, że warto, że celibat wybrany pozytywnym aktem wolnej woli to jest dopiero wolność. Że jak się wybiera celibat w sposób świadomy, czy czystość, tak jak patrzę na siostrę, aż jej się oczy świecą, czy czystość wybrana w sposób świadomy, pozytywnym aktem wolnej woli, jeżeli to nie jest, jak to mawiał nasz bardzo mądry wicerektor, czasem tacy też się zdarzają, który mówił, celibat nie może być, decyzja o celibacie nie może być chronicznym brakiem okazji poparty pozytywnym aktem wolnej woli. Nie, jeżeli to jest pozytywny akt wolnej woli, jeżeli to jest próba bycia duchowym ojcem albo duchową matką, siostro, bo wie siostra, my się możemy zestarzeć na różne sposoby. Ja się mogę zestarzeć na sfrustrowanego dziada, takiego starego kawalera, a wolę się zestarzeć na ojca. A przy samym, ja widzę siostry promienny uśmiech mimo tych lamp. To siostra się może niestety zestarzeć na, czego siostrze oczywiście nie życzę, na zgryźliwą kobietę, żeby nie powiedzieć gorzej. Na kogoś, kto sieje wokół siebie same nieszczęścia, które ja czasem widzę niestety siostry zakonne, które mają taką minę nawet, jakby cały świat im zrobił krzywdę. Więc wy się też musicie kochać, przytulać, pocieszać. Nie wiem, jak to się tam u was robi. Nigdy nie byłem zakonnicą. Ale musicie się, siostry kochane, wspierać. I w tym momencie, kiedy wracam do tego, że chcę być księdzem w całości, zrobiłem sobie taki prywatny ślub, który, jak widzicie, kontynuuję. Że nie będę miał prywatnego czasu. Bo dla mnie zrezygnować z pieniędzy to żaden problem. Dla mnie być posłusznym, jestem trochę pyszny, więc trochę problem jest, no ale się tam temperuję. Życie w celibacie, no umówmy się, w tym sensie takim typowo seksualnym po 40, czy tam około 40 to już, jak się nie ćwiczy, to już szału nie ma. To nie jest jakiś mega problem. Nie wiem jak kolega, ale to nie, w moim, chyba że jestem jakiś, może coś z moim libido jest nie tak. Czekam na andropauzę. Może coś się wydarzy. W każdym razie postanowiłem sobie, i to już mówię bardzo poważnie, Że nie będę miał prywatnego czasu. Że będę starał się nigdy nikomu niczego nie odmówić. Sensownego, rzecz jasna. Czyli jeżeli ktoś się będzie chciał wyspowiadać, to choćbym padał na pysk, to go wyspowiadam. Chodzi mi o takie kapłańskie rzeczy. I tutaj chodzi o tak zwane obowiązki stanu. I to muszę Państwu powiedzieć z ogromnym naciskiem, że w katolicyzmie w ramach tej wolności sumienia obowiązki stanu wyprzedzają obowiązki religijne. Czyli na przykład, jeżeli ktoś jest wkręcony potwornie w jakąś wspólnotę, na przykład w neokatechumenat, przy całym szacunku dla neokatechumenatu, ale przez to zaniedbuje swoją rodzinę, to absolutnie nie zyskuje łask, tylko wręcz przeciwnie, grzeszy. Jeżeli któraś właśnie z tych panienek, o których mówiłem na kazaniu, klaskała w łapki i była szczęśliwa i szukała po prostu wsparcia psychologicznego, a zaniedbała maturę, czy zaniedbała studia, a to było jej podstawowym obowiązkiem stanu w tym momencie, to żadna zasługa. Inaczej, jeżeli ja albo Piotr jako księża diecezjalni udawalibyśmy mnichów, okładali się pejczami, leżeli krzyżem, a nie spowiadali was, nie odprawiali Najświętszej Ofiary, nie służyli wam sakramentalnie, bo od tego jesteśmy. Albo ja, jako odpowiedzialny za hospicjum, leżałbym w tej hospicyjnej kaplicy i się za tych moich chorych modlił, a nie żebrał tutaj. I oni by umierali bez sakramentów, bez pojednania z Panem Bogiem, to naprawdę mogę się już skończyć. To już jest naprawdę kompletny finał mojego bycia księdzem i tak naprawdę bycia człowiekiem, bo ja tego przecież nie oddzielam. Jak ludzie pytają, czy ksiądz jest szczęśliwym księdzem czy człowiekiem? Tego się nie da oddzielić. Ja jestem księdzem 24 godziny. Może Państwa zgorszę, ale ja się nie wstydzę. Łażę w sutannie. W Sopocie mnie wszyscy znają. W Pucku to już w ogóle. Nim ja coś pomyślę, to na drugim końcu Pucka już wiedzą. Wiecie, to Państwa nie muszę przekonywać. W niedużych miastach to plotki działają szybciej niż internet. I mają ten plus, że się nie zawieszają. Tylko czasem łapią spam, czyli jakieś nieprawdziwe informacje. I pewnie tak samo jest w Łasku, tak samo jest w Pucku. Ale no w Sopocie, jakbym ja poszedł bez sutanny, to by było podejrzane. Więc ja nie mam żadnego problemu z byciem współczesnym księdzem, pójście w sutannie do fajnego browaru. Jest taki w Sopocie fajny nowy browar, na piwko między mszami. A czemu nie? No byle jedno, byleby potem nie mówić kazania tak na freestylu.
Bo kiedyś, droga siostra, bo tak siostrę sobie ulubiłem, byłem w Niemczech i widziałem zupełnie normalną scenę. Siedzą dwie albo trzy siostry zakonne z kufelkami, jak ludzie, na słoneczku. Czemu nie? Wolny kraj. Trochę się wytłumaczę jeszcze z tego tytułu, bo ktoś się może zgorszyć. Życie na pełnej petardzie, czyli wiara, polędwica, miłość. Otóż, o, siostra będzie w telewizji. Wie siostra, że telewizja kłamie. Media kłamią. W każdym razie chodzi mi o to, że no, życie na pełnej petardzie to wiadomo mniej więcej dlaczego, bo nie chcę sobie niczego odpuszczać i to nie jest żadna moja zasługa, to jest moje postanowienie bardzo głęboko ugruntowane, że ja chcę się schylać do końca, nawet za cenę i to jest moje, mam do tego prawo też bioetycznie. Nawet jeżeli ta moja nadaktywność skróci moje życie o kilka tygodni, o kilka miesięcy, no to co za problem? Ostatnio mi strzeliło do głowy, ale już nie glejak, tylko zaprosiła mnie Polonia do Australii. No i będę tam leciał 26 godzin. Na co mój brat, który jest zawsze też bardzo krytyczny wobec mnie, i mówi: zrobimy ci symulację lotu. Jesteś idiotą. Bo my się właśnie tak kochamy i bardzo szczerze z sobą rozmawiamy. Jesteś, on powiedział gorzej. Nie będę cytował. Zrobimy ci symulację. Tylko to może rzeczywiście wytniemy w autoryzacji. Posadzimy cię na kiblu, przystawimy cię szafami, będziesz mógł jeść i co jakiś czas stać i się między tymi szafami przycisnąć i będziesz tam siedział 26 godzin. I jeżeli ten test przejdziesz, to będziesz mógł polecieć do Australii. No więc, ale to jest też taka braterska miłość. To jest super, to jest fajne. A, moi Państwo, wiara, cnota teologalna bezsprzeczna, kiedyś się skończy, bo zamieni się w miłość. Jestem zmęczony. Kiedyś się skończy, bo zamieni się w wiedzę. Miłość nigdy się nie skończy, bo ona z tych trzech jest największa. O i tu jeszcze mam pewien problem teologiczny, może ktoś mi pozwoli go, pomoże mi go rozwiązać. Część z mojej rodziny to są ludzie, którzy kompletnie z Bożego ani miłosierdzia, ani Bożej łaski nic sobie nie robią. Ja się poważnie boję o ich zbawienie.
I co będzie, jeżeli ja, da Pan Bóg, z siostrą albo z księdzem się zaczepimy na ostatni prożek czyśćca i się tam będziemy powoli wdrapywać za te nasze liczne grzechy, a będę miał świadomość, no bo świadomość będę miał, że moi najbliżsi są potępieni. Część teologów mówi, że Pan Bóg dokona swoistej lobotomii tej części mózgu. Czyli, że wytnie nam tą część świadomości i nie będziemy tego świadomi. A ja mam w nosie takie szczęście. To znaczy, że ja nie będę w pełni wolny. Ja sobie wymyśliłem tak, że ponieważ Pan Bóg nie lekceważy naszych ludzkich miłości, a ja na przykład strasznie kocham mojego tatę, a on trochę pewnie z przekorem, może nie, mówi, że jest niewierzący. To myśmy ukręcili między sobą tak silnie, a nie chcę mówić, tato, nawróć się, bo on by to zrobił dla mnie, a nie chcę mu łamać sumienia. Jakbym go bardzo ładnie poprosił, to by się pewnie nawrócił trochę na lipę, żeby mi było łatwiej umierać. Nie chcę tego robić, bo chcę, żeby on albo sam do tego doszedł, albo go łaska Boża oświeciła. Ale myślę, że Pan Bóg tych naszych najbliższych na tej mocnej linie miłości, którą żeśmy między sobą tutaj na ziemi zbudowali, bo to przecież Pan Bóg nam dał zdolność kochania. Tych naszych najbliższych może na tej linie, właśnie dlatego, że ich kochaliśmy, że kochaliśmy się wspólnie, przecież Pan Bóg daje umiejętność kochania. Może On ich przed swoje miłosierdzie wciągnie. Tak bardzo na to liczę i tak strasznie mi na tym zależy. Moi Państwo, macie już dosyć kompletnie? Teraz wszyscy mówią, nie, proszę mówić, jeszcze 3 godziny. Niech on już